Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Rozpoczynamy magazyn Gość Dnia Radia Żnin F M. Przy mikrofonie wita się z Państwem Ania Erycka, a dziś moim i Państwa gościem jest pan Artur Jakubowski. Witam.
Dzień dobry Państwu, witam Panią.
Myślę, że wielu słuchaczom nie muszę pana przedstawiać. Przez wiele lat obejmował pan funkcję dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Barcinie. Prowadził pan mnóstwo imprez masowych. Jest też pan ulubionym showmanem, a od wczoraj to taki temat na, <laughs> na gorąco naszej rozmowy. Jest też pan pełniącym obowiązki dyrektora Żnińskiego Domu Kultury. Można byłoby powiedzieć nieoczekiwana zamiana miejsc.
E, najpierw nawiążę do tego, co powiedziała Pani przed chwilą z tym showmanem, to bym nie przesadzał, tak? E, rzeczywiście pan burmistrz Robert Luchowski zaproponował mi pełnienie funkcji dyrektora Żnińskiego Domu Kultury i tę funkcję obejmę piątego lutego, tak więc w najbliższy piątek. Co do nieoczekiwanej zmiany miejsc, można by było powiedzieć bardzo krótko, że życie pisze nam różne scenariusze.
No patrząc na ten przykład, to naprawdę. <laughs>
Napisało taki, a nie inny scenariusz. Zarówno ja, jak i Tomek Gronet deklarujemy współpracę i znamy się przecież nie od dzisiaj, bo Tomek był tutaj w Żninie, ja w Barcinie, teraz zrobiło się odwrotnie. Tak więc wydaje mi się, że zarówno w Barcinie, jak i w Żninie ten nowy powiew być może jest potrzebny i być może właśnie tak to sobie ktoś gdzieś tam wymyślił, ułożył, zaplanował, tak napisał, tak rolę rozpisał. I cóż, no trzeba iść do przodu, żyć dalej, a co dalej będzie, co napisze dalej życie, o tym przekonamy się chyba wszyscy. Mam nadzieję, że będzie to scenariusz z happy endem.
No właśnie, jak kto napisał ten scenariusz? Jak do tego doszło, że, że możemy pana spotkać już teraz w Żninie?
No życie napisało ten scenariusz, nic innego powiedzieć nie mogę. Otrzymałem tą propozycję od pana burmistrza, tak jak powiedziałem przed chwilą. Zastanawiałem się jakiś czas, czy rzeczywiście tę propozycję przyjąć. Pomyślałem sobie, że przecież tyle lat w zasadzie jestem związany od kulturą, cała moja droga zawodowa zaczęła się w kulturze i chciałbym, żeby tak pozostało. Wydaje mi się, że będę potrafił w sposób należyty, twórczy, kreatywny wykorzystać swoje umiejętności, swoje zdolności do tego, aby pokierować właśnie tą instytucją w Żninie.
Jeszcze wrócę do Barcina. Latem rozstał się pan z Miejskim Domem Kultury. Później wystartował pan w konkursie. Niestety, czego wielu pewnie żałuje, nie udało się zostać dyrektorem.
Ale w planach jest cały czas gdzieś ta współpraca właśnie w Barcinie, bo prawdopodobnie będzie pan prowadził tam zajęcia teatralne z, z dorosłymi.
Jeszcze od pana dyrektora Groneta takiej propozycji nie otrzymałem. Jeśli taka propozycja się pojawi, rozważę tą propozycję. Rzeczywiście prowadziłem przez szereg, no może nie przez szereg, ale przez kilka lat teatr z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Bardzo miło wspominam tę współpracę i bardzo ją jak gdyby pielęgnowałem i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby dalej pracować i aby dorośli czy ludzie wcześniej urodzeni mogli kontynuować swoje pasje, jaką jest sztuka teatralna.
Może nawiążę, bo jakiś czas temu pan dyrektor, obecny już pan dyrektor Tomasz Gronet w jednej z lokalnych gazet wspomniał, że chciałby pana zatrudnić, że widzi pan na, u siebie w Domu Kultury. Tutaj pan burmistrz natomiast mówi, że to jest jego inicjatywa. Czy gdzieś tam może z panami już były jakieś rozmowy prowadzone?
Nie wiem, jakie były rozmowy prowadzone wcześniej. Tak jak powiedziałem, ja tę propozycję otrzymałem od pana burmistrza. Nie słyszałem o, o innych propozycjach, więc tę propozycję przyjąłem, to wyzwanie podejmuję i mam nadzieję jemu sprostać ku uciesze wszystkich.
Wracamy do Żnińskiego Domu Kultury, bo to jest taki temat gorący. Miesiąc to co prawda mało czasu, ale jakie działania będzie chciał pan podejmować? Jak będzie ta współpraca wyglądała w Żnińskim Domu Kultury przez najbliższy miesiąc?
Przede wszystkim chciałbym sprawić, że Dom Kultury to takie miejsce bardzo otwarte, w którym można realizować swoje pasje, ale można również te pasje odkrywać, do czego bardzo serdecznie zachęcam i zapraszam. Ja jestem otwarty na każdą współpracę, na każdym polu, choć nie ukrywam, że takimi moimi konikami to rzeczywiście jest teatr, piosenka autorska. Tym niemniej jednak, tak jak powiedziałem, jestem otwarty na współpracę z każdym dla dobra kultury. Chciałbym, żeby mieszkańcy identyfikowali się z tym miejscem, żeby identyfikowali się z tym, co ten Dom Kultury oferuje, co, co proponuje, żeby po prostu chętnie, ochoczo, z radością wstępowali w jego, w jego progi.
Czy można to odczytać jako zapowiedź pojawienia się jakichś nowych kółek zainteresowań i zajęć prowadzonych przez instruktorów?
Takie pomysły mam w głowie. Nie chciałbym ich na razie werbalizować. Zobaczymy, co czas pokaże. Ja dzisiaj rano, jadąc do Żnina, słuchałem w radio piosenki Kasi Groniec, Deus Ex Machina, gdzie padają słowa daj mi panie rozpoznanie. Tak więc Zaczynam od takiego rozpoznania, chciałbym poznać pracowników, co robią na co dzień, czym się zajmują, jakie są ich zainteresowania, jakie są ich oczekiwania i wspólnie z pracownikami wypracować właśnie jakąś taką formę, która będzie jak gdyby taką wypadkową różnego rodzaju pomysłów. Dlatego mówię o tym, ponieważ w moim odczuciu, w moim przekonaniu Dom Kultury jako instytucja to rzeczywiście również ludzie, którzy tworzą to miejsce, tak? Tak więc myślę, że tutaj ta nić porozumienia, wspólne pomysły, wspólne spojrzenie pozwoli na to, żeby ten Dom Kultury stał się właśnie takim ciepłym, przyjaznym, twórczym miejscem.
Czy w związku z tym wiąże pan jakieś swoje najbliższe plany na najbliższe lata, może nawet z właśnie ze Żninem, z Domem Kultury w Żninie?
Zobaczymy, co czas pokaże. Na razie chciałbym się skupić właśnie na tym, żeby te rzeczy, niektóre rzeczy wprowadzać na bieżącym kierowaniu, ponieważ tak jak pani słusznie zauważyła, jestem osobą, która pełni obowiązki do czasu wyboru nowego dyrektora. Myślę, że czas pokaże, jak będzie dalej. Nie chciałbym tutaj nic na razie deklarować, po prostu, tak jak powiedziałem, muszę zbadać grunt, przyjrzeć się, ale myślę, że, myślę, że będzie dobrze.
Będzie pan się ubiegał o fotel dyrektora?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, zobaczymy, co czas pokaże, jakie życie napisze scenariusz. Proszę mnie zrozumieć, ja wchodzę w zupełnie nowe, w zupełnie nowe środowisko. Ja całe swoje życie zawodowe byłem związany z Barcinem, a nie chciałbym tutaj nic deklarować, żeby potem po prostu nie zawieść pokładanych we mnie nadziei.
No to teraz przejdźmy może do innej współpracy, którą zamierza pan nawiązać już od najbliższego czwartku. Mam na myśli nową autorską audycję, którą będzie pan u nas prowadził. Jest to piosenka Przyda się w domu. Co można zdradzić na ten temat?
Piosenka przyda się w domu. To mój pomysł rzeczywiście, który zaproponowałem tutaj rozgłośni. To wynika po części z moich zainteresowań. Jak niektórzy Państwo wiedzą, byłem pomysłodawcą Festiwalu Poezji Śpiewanej Piosenki Aktorskiej Forma, który odbywa się już od sześciu lat. Bardzo mocno w tym czasie związałem się ze środowiskiem Studenckiego Festiwalu Piosenki w Krakowie i z dyrektorem Bogusławem Sobczukiem. Bardzo dużo podróżowałem po Polsce, odwiedzając różnego rodzaju festiwale, czy to przegląd piosenki aktorskiej we Wrocławiu, czy bywałem na Rybnickiej OFPie. Rzeczywiście piosenka bardzo się zmienia, szczególnie ta piosenka autorska, ta piosenka literacka. Ona staje się coraz bardziej ciekawa, zmienia swoją formę I właśnie o tym będziemy rozmawiać. Takich piosenek będziemy słuchać. Takimi piosenkami chciałbym wszystkich słuchaczy bardzo, ale to bardzo mocno zarazić.
Jakie przykłady piosenek można będzie usłyszeć od czwartku?
Od czwartku. Od czwartku rzeczywiście ta pierwsza audycja będzie taką audycją wprowadzającą. Później każda audycja będzie miała swój temat i wokół tego tematu będzie krążyła, według, wokół tego tematu będzie oscylowała. Jeżeli chodzi o konkretne piosenki, nie chciałbym zdradzać. Chciałbym, żeby to pozostało do czwartku, <laughs> do czwartku niespodzianką, żebyście Państwo gdzieś tam znaleźli chwilę czasu na takie delikatniejsze, tonizujące brzmienia, które również mogą się przydać, tak jak mówi tytuł audycji, w domu, ale nie tylko.
Do zatajemnicy?
A zatem zapraszam Państwa bardzo serdecznie w czwartek po godzinie szesnastej. Myślę, że będzie interesująco.
Mhm. Do kogo kierować będzie pan swoją audycję? Kto jest odbiorcą? Kto może być odbiorcą?
Ja myślę, że odbiorcą może być każdy tak naprawdę, ponieważ piosenki, które się pojawią i tematy, które w związku z tymi piosenkami będą poruszane, jak również będziemy starali się powiedzieć o tych różnych festiwalach, tak? O ich laureatach, często nieznanych, niegranych na co dzień w dużych rozgłośniach radiowych. Tak więc tutaj też stwarzamy taką szansę, taką niszę dla tych młodych wykonawców. I tutaj zdradzę, mogę uchylić rąbka tajemnicy, we czwartek pojawi się na antenie Radia Żnin Agata Grześkiewicz. Jest to pierwsza laureatka formy, której piosenka pojawiła się w liście przebojów programu Trzeciego Polskiego Radia. Tak więc, a tutaj Agata jak gdyby debiutowała, można powiedzieć, na tym festiwalu barcińskim i, i to otworzyło jej drogę na różnego rodzaju sceny. Tak więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie podczas tej audycji. Będziemy troszeczkę odwołać się do historii piosenki, będziemy analizować te piosenki pod względem literackim. Tak więc myślę, że te czterdzieści minut, dobrze mówię? Tak, te czterdzieści minut Państwo bardzo miło spędzicie przy swoich radioodbiornikach w domu i nie tylko.
Czyli dzięki panu Arturowi będziemy mogli mieć nietypowych gości w swoim domu. Ale taką ciekawostkę, że nie jest pan laikiem, jeżeli chodzi o radio. Gdzieś już były te początki, prawda?
<laughs> Rzeczywiście tak. Ja w latach, końcówce lat dziewięćdziesiątych współpracowałem z radiem Inowrocław. Tam prowadziłem serwisy informacyjne oraz miałem przyjemność, zaszczyt zupełnie przypadkiem, a potem przez kilka kolejnych meczy komentować na żywo mecze grającej Noteci Inowrocław w Barcińskiej Hali Widowiskowo-Sportowej. Zawsze radio bardzo mnie pociągało, to takie dla mnie tajemnicze miejsce, jak gdzieś pisał Wojtek Mann, również mnie jako dziecku wydawało się, że gdzieś za, za głośnikiem radia siedzą ludzie.
Czyli człowiek orkiestra.
<laughs> Nie, nie, tak, tak bym tego nie, nie ujmował. Po prostu wydaje mi się, że jeżeli mogę podzielić się swoją pasją i mam taką możliwość, żeby, żeby to zrobić, a przy okazji przekazać Państwu pozytywne wibracje, pozytywne energie płynące z utworów, które będę prezentował na antenie, to dlaczego tego nie robić?
Czyli zapraszamy do dzielenia wspólnych pasji z panem Arturem Jakubowskim w czwartki o godzinie szesnastej, czterdzieści pięć minut.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękuję panu za rozmowę.
Hej!
Gość Dnia Radia Żnin F M.